Dzień dobry wszystkim słuchającym. Witam serdecznie pana Henryka Kasperczaka. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Nasz wspaniały były piłkarz reprezentacyjny i utytułowany trener. Czuje pan radość, panie Henryku, czy niedosyt po meczu Polska-Holandia?
Obe, nie czuję ani radości, ale na, na przykład dosytu to, to jednak mogliśmy lepiej zrobić. Niestety yy, przegrywamy, ale, ale gra mogła się podobać. Myślę, myślę, że do końca dziewięćdziesiąt minut zawodnicy grali, żeby wygrać ten mecz. No niestety nie udało się, ale graliśmy jak równy z równym. E, po stracie drugiej bramki pokazaliśmy charakter zespołu, bo z wielką wolą walki do końca walczyliśmy. No niestety nie udało się. Myślę, że w tym zespole coś drgnęło. Ten zespół zaczyna pokazywać się z dobrej strony piłkarskiej i, i, i życzmy, żeby, żeby w następnym meczu, szczególnie z tą, z Austrią, było lepiej.
Ząb. Mhm. Mhm. A za co tak konkretnie pochwaliłby pan selekcjonera Michała Probierza?
Myślę tak, pierwszy, pierwszą rzecz, co zrobił, to poukładał ten zespół. Yy, grają systemem, który yy, odpowiada predyspozycjom zawodnikom. Yy, są z tego zadowoleni i, i każdy z siebie daje wszystkie swoje jakieś wartości piłkarskie na boisku. Yy, tutaj trzeba powiedzieć, że yy, oprócz tego ustawienia zespołu, gdzie zespół się dobrze pokazuje w grze defensywnej czy w ofensywnej, motywacja też odgrywa bardzo ważną rolę i zawodnicy są bardzo solidarni na boisku i mają wiedzę taką, że mają robić to, co do nich należy na boisku. Ja myślę,
Czy to widać na boisku, że wierzą, wierzą swojemu trenerowi?
to, co zauważyłem, to tak. Zresztą miałem okazję zobaczyć jego przemowę przed meczem z Turcją. Rzeczywiście umie umotywować zawodników, wpaja im, że wchodząc na boisku macie wygrywać, macie się nie bać i, i to, to widać na boisku. Zresztą są niesamowicie umotywowani.
Właśnie zresztą widać było tak na, na y, obrazie telewizyjnym, że Michał Probierz bardzo elegancko ubrany, w garnitur, kamizelka, ale cały czas dyrygował, cały czas biegał, tak jakby był w dresie.
Przecież No, myślę, że <laughs> jedni trenerzy są w dresach, drudzy są elegancko ubrani, trzeci są w garniturach eleganckich. No tutaj dołożył <laughs> Probierz selekcjoner kamizelkę, czyli no, wyjątkowa postać, wyjątkowa postać.
A ta nasza, nasza gra też była taka elegancka?
Każdy, każdy ma...
Myślę tak, jedynie co nam brakowało, to brakowało nam tej, tych, tych wykończenia akcji w grze ofensywnej. Dlaczego? Bo mieliśmy mało okazji, mniej na pewno niż, niż Holendrzy, ale, ale mieliśmy też okazje, w których mogliśmy zdobyć bramki. Niestety tutaj jest jednak duży problem. Musimy...
Chociaż, chociaż, panie trenerze, statystyki mówią, że myśmy tych celniejszych strzałów na bramkę mieli więcej niż Holendrzy.
Tak, ale mniej strzałów było na bram, na, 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 w ogóle w kierunku bramki, bo Holendrzy przewyższali nas z większą ilością strzałów, no a z niewykorzystanymi oczywiście strzałami, bo, bo, bo no nie, nie, nie strzelali bezpośrednio do bramki.
Tak jest.
Natomiast Polacy,
Albo nie trafiali, albo Wojciech Szczęsny znakomicie tutaj interweniował. Pełno Robinsonad, jakichś takich sztuczek z jego strony.
no jeżeli mam wyróżnić kogoś z reprezentacji Polski, no to rzeczywiście Szczęsnego, który jest naszą postacią fantastyczną, no broni takie strzały, które idą w kierunku bramki, że, że no coś niesamowitego. Jest to, jest to nasza jednak duża, duża szansa, że mamy takiego bramkarza. Natomiast
Absolutny filar drużyny. A który z zawodników pańskim zdaniem wyróżniał się jeszcze na korzyść?
ja powiem cały zespół, bo tu na pewno selekcjoner stawia na solidarność wszystkich zawodników, bo nawet powiemy z książki Dumasa Trzej Muszkieterowie, że tak, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Tak. Wszyscy za jednego, jeden dla wszystkich.
Także tutaj wyróżniam wszystkich, natomiast no, popełniamy jednak te szkolne błędy jeszcze i tutaj mam pretensje do Zalewskiego, że po prostu to już drugi raz mu się zdarza.
Niefortunne podanie do przeciwnika, tak.
Tak, bo bramkę straciliśmy przez niego, przez to podanie, które wzdłuż na szerokości boiska zagrał, no i przechwycili Holendrzy piłkę i z kontrataku nas, nam zdoby, zdobyli bramkę. Są to błędy młodości.
Ale Nikola Zalewski też do, dobrze grał, prawda? Inicjował akcje ofensywne, też popisywał się strzałami.
No,
No ten strzał w ostatnich minutach to mógł nam przysłużyć bardzo dobrze, mogliśmy zremisować.
no oczywiście, no tylko że to co mówię, że brak trochę doświadczenia w tym wszystkim, no musimy jeszcze popatrzeć, jak ten zespół się będzie rozwijał. Ta nowa generacja e, zawodników w tej chwili nas zadawala. E, jest, jest coś w tym zespole, e, tylko brak tej skuteczności ofensywnej.
Panie trenerze, ja wymyśliłem taki krótki wierszyk. Selekcjoner Michał Probierz na Polską stawia młodzież.
Czy to dobrze robi, że daje szansę młodym zawodnikom, czy, czy jednak za bardzo ryzykuje?
Ja, ja zawsze oceniałem e, piłkarzy polskich bardzo wysoko, że mamy talentów dużo, mamy zawodników, którzy są ambitni, mamy zawodników, którzy chcą coś zrobić lepszego. No i to się po tych trzech miesiącach naprawdę tej katastrofy, jaka była w polskiej piłce nożnej, odnawia. W tej chwili widać, że ten zespół żyje na boisku, że chce wygrywać, jest dużo woli, woli walki w, te, w tym zespole, no i jest duża solidarność, e, prawda? Także idziemy w dobrym kierunku, bo, bo baza wszystkiego na boisku to nie tylko są, oczywiście najważniejsze to są wartości piłkarskie, prawda, ale też wola walki, charakter.
Ten duch, ten team spirit, prawda? Duch walki, duch zespołu.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Mhm. Panie trenerze, Adam Buksa, wspaniała główka. Jak pan ocenia tego zawodnika?
To, co mówię, mamy talenty, mamy generację, która chce, jest ambitna. Zawodnik jak Buksa pokazał się też z bardzo dobrej strony. Trener liczy na każdego z zawodnika z drużyny. No i oni się mu odwdzięczają, prawda? Taki Buksa, który, który no nie grał e, oczywiście w tym ostatnim meczu e, towarzyskim z Turcją, ale zagrał teraz z, z Holandią i pokazał się z bardzo dobrej strony. Walczył bardzo, był, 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 jak to się mówi, przeciwnikiem takim dla, dla zespołu holenderskiego. No i strzelił piękną główkę z rzutu rożnego.
Tak. Stały fragment gry, rzut rożny i kapitalny strzał głową.
Muszę tu potwierdzić, że Muszę tu potwierdzić, że, że też jest duża poprawa w tych stałych fragmentach gry, szczególnie w tych stałych fragmentach gry ofensywnych, kiedy strzelamy rzuty wolne, kiedy strzelamy rzuty rożne, gdzie, gdzie mamy dobrych zawodników, którzy dobrze uderzają piłkę, piłkę, takich jak Zieliński, jak Świderski. No jest ich kilku i, i, i to wykorzystujemy. Przecież z, z, w tych dwóch meczach z Ukrainą i, i, i w tym, i z Turcją już wykorzystaliśmy te, te dwa stałe e, e, gry, czyli rzut rożny i, i rzut wolny i zdobywaliśmy bramki.
Tak.
Także oni to kontynuują i, i to jest fajne, patrząc na to, co się dzieje. Wszyscy teraz przeciwnicy mają wielkiego stracha, że jednak ten zespół polski wie, o co chodzi w piłce nożnej, dobrze gra w piłkę nożną, nie, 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 nie traci na wartości do dziewięćdziesięciu minut, bo walczy do końca, żeby po prostu wygrać mecz. Gramy jak...
A widzi pan, a widzi pan następców Roberta Lewandowskiego w naszej drużynie? Czy Adam Buksa mógłby zastąpić naszego wspaniałego gracza?
No po to oni są, po to oni są powołani, żeby mieli dobry przykład, e, prawda, e, z tak świetnego zawodnika jak Lewandowskiego i oni to wykorzystują. E, te wszystkie kontakty, młodość e, z zawodnikami doświadczonymi e, robi, robi wrażenie, bo to jednak e, w tej chwili widać, że nowa fala zawodników polskich e, jest w tej drużynie.
No dziewiętnastoletni Kacper Urbański, prawda, też się świetnie zaprezentował.
No oczywiście, no ale, ale jeżeli zawodnik e, ma talent i, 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 i pokazuje się z dobrej strony piłkarskiej, nawet że jak jest młody, to dlaczego się go, go ma nie postawić? Ja to samo zawsze robiłem, że zawsze uważałem, że liczy się e, jakość piłkarska zawodnika, a nie wiek, prawda? I, i tu jest ważne to, że, że selekcjoner stawia na młodych, daje im możliwości się wykazania swoimi talentami i, i, i szczególnie w takich meczach.
I dobrze, że w takich meczach, prawda, takich prestiżowych.
No zresztą wyboru nie mamy, mamy to, co mamy maksymalnie. Wybór był dobry zawodników, może tam brakuje jednego, drugiego. No i te kontuzje też nam trochę pokrzyżowały nasze plany na początku, prawda, wszystkiego, ale zespół się pokazuje z dobrej strony.
No otwierają się nowe szanse dla właśnie młodzieży, prawda?
Oczywiście.
Panie Henryku, panie trenerze szanowny, dzisiaj będziemy obserwować mecz Austria-Francja w naszej grupie. Na kogo pan stawia w tym meczu?
No, zdecydowanym faworytem jest Francja, nie tylko dla mnie, dla, dla, dla w ogóle fachowców piłki nożnej.
Tak.
E, Francja w tej chwili robi bardzo dobry.
Wicemistrz świata w końcu. Mhm.
Oczywiście to jest zespół doświadczony, zespół z wieloma zawodnikami wielkiej klasy, zespół z zawodnikami, którzy grają w wielkich klubach. No jest nawet przyjemnie patrzeć na ten zespół, bo ten zespół gra bardzo ofensywnie. Ten zespół ma zawodników predysponowanych do tej gry i, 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 i dlatego są faworytami. Zresztą wyniki o tym świadczą. Dla Austrii będzie to bardzo trudno. E, oczywiście z tego względu, że jest bardzo dużo zawodników kontuzjowanych w tym zespole austriackim. E, może to być też dobrze dla Polski, prawda? Bo jak widzieliśmy, e, Polska przecież miała szansę wygrania z tym osłabionym zespołem e, holenderskim, więc,
A właśnie teraz przed nami Austria, prawda? Kolejny mecz. Mhm.
więc przed nami Austria, więc Austria jest w tej chwili też na jakiejś fali, dobry zespół z dobrym trenerem, wszystko jest poukładane, Będzie kwestia szczęścia tego, jak ja mówię zawsze w, tej, w tym wykończeniu akcji ofensywnej, jeżeli będziemy mieli te okazje, a może być tak samo tyle tych okazji, co, co, co z, Holend- z Holendrami, prawda, więc, więc wykorzystujmy to, bądźmy bardziej skuteczni, skuteczni w, ty, w, ty, w, ty, w tych akcjach ofensywnych. Jeżeli to będziemy mieli, no to będę spokojniejszy o wynik, prawda.
No będziemy dzisiaj obserwować uważnie my, kibice, dzisiejszy mecz Austria-Francja. A jak się obserwuje tak fachowo taki mecz? Ten bank informacji, jak się zbiera teraz w tych czasach?
Jak się zbiera? No, analizuje się pewne zagadnienia, słabe, słabe strony przeciwnika, dobre strony.
Ogląda się ten mecz wspólnie i analizuje się poszczególnych graczy?
Najpierw jest analiza wszystkich tych fachowców, którzy uważają i selekcjonera, który uważa, co jest najważniejsze do pokazania zawodników. Zawodników. Nie jest to seans długi, prawda, bo wiadomo, że długi seans takiej analizy przeciwnika, no to nie jest wskazany, bo zawodnicy wytrzymują i oglądają to, co jest najważniejsze, prawda, czyli to, co powiedziałem, te słabe strony.
Tak. A dostają takie osobiste dossier tych przeciwników, którymi się mają opiekować?
Jeżeli to jest zrobione, to jest zrobione to e, oczywiście na, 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 e, w internecie, znaczy w internecie oglądają tę analizę, każdy dostaje e, klucz do oglądania, przecież mają e, w tej chwili e, co do oglądania, prawda, e, w swoich, e, w swoich, jak to się mówi, tak.
Tak. W laptopach czy... Panie trenerze, tak na koniec jeszcze naszej rozmowy.
Także
Widzi pan faworyta tych mistrzostw, tego euro?
no widzę, gdybym miał dzisiaj przedstawić, no to postawiłbym na cztery zespoły. Postawiłbym na Hiszpanię, na Francję, na Anglię i oczywiście na, powiedziałem Hiszpanię czy nie? Powiedziałem.
Tak, powiedział pan. Ale nie, wy, nie wymienił pan Niemiec.
Powiedziałem Hiszpania, Anglia i Niemcy oczywiście, gospodarz właśnie czwarty gospodarz turnieju, bo zaskakuje mnie forma fantastyczna, którą zaprezentowali Niemcy w ostatnim.
Właśnie. No pytanie, czy, czy Niemcy byli tak dobrzy w tym meczu otwarcia, czy Szkoci byli tak słabi, jak pan sądzi?
Ja myślę, że Niemcy. Niemcy byli świetni i zaskoczyli w ogóle Szkotów przez skuteczność gry, prawda, no, ofensywnej. No tutaj strzelili dwie bramki szybciutko, później trzecią jeszcze przed zakończeniem pierwszej połowy.
No wszystkie bramki strzelili, łącznie z samobójczą dla, <laughs> dla Szkocji.
Na pewno, no ale to już taki podarunek był od strony.
Piłka jest nieprzewidywalna.
To nieprzewidziane.
Zobaczymy, jak nasza drużyna.
Ale, ale wiadomo, charakter, charakter szkodzi.
Trzymamy kciuki, żeby los nam sprzyjał przede wszystkim, panie Henryku.
Proszę?
Żeby los nam sprzyjał, panie Henryku, bo piłka jest nieprzewidywalna i czasami rzeczywiście łut szczęścia się przydaje, nie tylko umiejętności piłkarskie.
No żeby nam, ja, ja tylko buduję to, co posiadamy w tej chwili, żebyśmy jeszcze przełożyli na tą skuteczność ofensywną, to będzie fantastycznie. Ten zespół żyje na boisku. Ja się cieszę z tego, patrząc to, co zawodnicy robią i na pewno wszyscy, bo, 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 bo przecież czytamy dużo i, i o, mam informacji dużo, że, ten, że zaczynają się te, tego polskiego zespołu bać przeciwnicy. No oby, oby, oby Austriacy i Francuzi się bali, ale Francuzi na pewno nie. Austriacy zobaczymy. Życzmy zespołu polskiemu kontynuowania tej gry, którą zaprezentowali aktualnie i, i żeby tylko poprawili skuteczność.
Żeby osiągnęli taki poziom jak pana generacja wspaniała. Bardzo dziękujemy, panie Henryku.
No, ja lubię, wie pan, za, ja lubię, bo się wychowałem w tej generacji, która miała świetnych zawodników.
Tak.
To jest ważne też. No, to mieliśmy zawodników światowych w przodzie Grzegorza Laty, mieliśmy Lubańskiego, mieliśmy Szarmacha, mieliśmy Gadochę. No to byli sławni zawodnicy, prawda? Myśmy po prostu wypracowali im pozycję do tego, żeby strzelali jak najwięcej bramek i zwyciężyliśmy zawsze.
Mieliśmy Henryka Kasperczaka w Radiu R M F dwadzieścia cztery. Bardzo dziękujemy, panie trenerze, za, za tę rozmowę. Miłego dnia życzymy.
Wszystkiego najlepszego.